Hej, cześć, siemano, z tej strony Tofirex. Dzisiaj sobie zagramy w Ready or Not, a przed wami misja, jaką jest Koniec Świata. A teraz wprowadzenie do misji. LSPD zostało poinformowane, że w jednym z domów na wybrzeżu mieszka rodzina odpowiedzialna za modyfikację, która umożliwia broni półautomatycznej przejść w tryb automatyczny. Co więcej, ci ludzie także ją sprzedają. Okej, dzisiaj taka dość przyjemna będzie misja z powodu tego, że teraz robimy najazd na dom rodzinie takiej, co modyfikuje broni nielegalnie. A więc jak widzicie, dużo podejrzanych nie powinno być z powodu tego, że no rodzina, no nie wiem ile ich tam może liczyć, 4-5 osób, nie jestem pewien, nie pamiętam dokładnie ile ich jest, ale tak zgaduję. Okej, mikroprzerwa. No to tak, 4-5 osób tam powinno być. Nie będzie to duży budynek, wręcz bym powiedział, że mały, taki dom jednorodzinny. Chociaż jak na standardy amerykańskie to może i duży. Sobie zobaczmy, od razu odpalmy wszystko, dajmy celownik boczny i wchodzimy od strony plaży z powodu tego, że tu będzie dojście od razu na ogródek i też przejście na ogródek.
Lead, this is TOC. Suspects have a foothold in this area and they're refusing to cooperate. Entry team, you are go to move and clear.
Dobrze, musiałem sprawdzić, czy się nagrywa, tak w razie czego. Bo dzisiaj niestety dużo czasu na nagrywanie nie mam, więc powinna być ta jedna misja. Niestety będziecie musieli wybaczyć, że to będzie dość krótki odcinek, bo ta misja nie jest jakoś ultra długa. Przynajmniej mi się tak zdarzało, bo często miałem dużo ludzi w jednym miejscu. Ale no niestety, no, takie warunki są i musimy się z tym pogodzić. Okej.
Get down and keep your hands up.
Wchodzimy.
Hands on your head, now! Keep your hands up!
Okej, nikogo tutaj akurat nie ma. Przejdźmy jeszcze z tej strony. Też nikogo nie słyszałem, nie widziałem. Nikt nam nie odpowiedział, tak jak myślałem, nikogo nie ma. Też jeszcze przejdźmy sobie z tej strony, żeby mieć już pewność. Krzeseł wystraszyłem na początku. Okej, tu nic nie ma. Dobra, przechodzimy teraz tutaj. Sobie sprawdźmy drzwi, żebym nie wykopał jak poprzednio. Okej, nikogo tutaj nie ma. Więc sobie wejdźmy samemu, w razie czego.
LSPD, don't move!
Aha, nie mogę ich kopnąć. Dobra, wejdźmy normalnie. Mamy drzwi otwarte. Fajna okazja. Dobra, idealnie. Właśnie jak zobaczyłem, że mamy tutaj ładny widok, też wiedziałem, że można fajnie rzucić tutaj granat i mieć spokój. Aha, bo on się tu zasłonił. Dobra. Wyglądajmy tutaj. Dobra, nasi już weszli, od razu też przejdźmy. Co tu się dzieje? Dobra, ja może zaatakujmy tą górę, skoro tu już nasi kogoś widzieli. On się obunkrował. A nie, był tam, stał. Dobra, okej.
Hands up! Drop your
Okay, I don't want my family getting hurt.
Dobra, zamknijmy. Zamykamy.
You have the right to remain silent.
Dobra, nasi już tu są, więc możemy sobie zamknąć. Niestety dół jeszcze został nieprzeszukany, liczę, że się nic nie wydarzy, ale no. <clears throat> Nie teraz na to czas, wchodzimy.
TOC reporting. Trailers inbound.
Dokończmy już tutaj, bo teraz by nas mogli zajść łatwo. Teraz sobie tu sprawdzę. Raz mnie tak jeden podejrzany się schował. Naprawdę byłem w szoku, nie wiedziałem, że oni mogą. Ale no ta gra czasami potrafi ciekawe lekcje dać. Ktoś się może chować gdzieś. Jeżeli to nie był też wideo przerobione albo jakaś modyfikacja, to widziałem, jak jednemu gościowi z poduszka wyszedł podejrzany, ale to był short, a więc mógł ktoś po prostu mieć moda, albo też przerobił, nie wiem, tego już niestety nie powiem. A ty tu jesteś, tak? Dobra, to jak jesteś na dworzu, to jeszcze lepiej, będziemy mieli spokój.
Hey, wait, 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 wait.
A nie.
Okay, I'm moving.
A, dziwne, dobra, w słuchawce słyszałem tak, jakby był na zewnątrz, ale okej, okej.
I can't go to jail. I'm not getting taken away from my
A, właśnie, bo jeszcze też miałem pytanie, czemu u mnie się tak chętniej poddają ci podejrzani. To tak, teraz wam od razu wytłumaczę też, nie wiem, czy wam mogę pokazać.
Trailers en route.
Lista, lista. O, macie tutaj tak, każdy z naszych ludzi ma dane cechy. I na przykład tu mam kopacza, który zwiększa szansę wykopania drzwi, czy zwiększa skuteczność kopania w drzwi.
They were going to kill us.
Mamy ratownika medycznego, który zwiększa nasze zdrowie, negocjatora i zastraszacza, które zwiększają szansę na poddanie się podejrzanego podczas krzyczenia do niego. A więc to też dlatego u mnie tak częściej się poddają. Tak chciałem właśnie wytłumaczyć. Dostałem też fajne pytanie o to, czemu u mnie to tak wygląda, to właśnie chciałem wam pokazać, że nasi ludzie też mają perki i od nich dużo zależy. Jak właśnie nasza misja przebiega. Tak samo właśnie też jest, z tego co pamiętam, gościu, który zwiększa skuteczność naszej broni nieśmiercionośnej.
Turn around, don't get up.
Ale ja go nie biorę, no bo jak widzicie, chodzę ze zwykłą bronią. Okej, widzimy się już po małej przerwie. Przepraszam, chrześniak jest u mnie i też <laughs> wchodzi, nie wiadomo, do pokoju, a nie chcę, żeby tu było słychać.
Entry team, this is TOC.
Bo to jest taki mały, on dopiero 3 latka ma, żeby nie było słychać jakichś krzyków czy coś, to wolę na spokojnie sobie wyciszyć chwilę. A dla was to jest dosłownie sekundka, więc... Dobra, no tak, mamy wszystkich, a ja kopię drzwi i w ogóle się zastanawiam. Tak, znajdź wytwórnię broni, uwolnij wszystkich cywili. Nie wiem, w sumie tak wchodziłem dość bojowo, ale to może przez tę chwilę przerwy tak trochę się zagubiłem.
TOC here. Secure the area and we'll send forensics in.
Okej, musimy znaleźć teraz cywili.
Look here.
Oni już nie powinni być w szafach i w tych innych, bo nie ma już napastników z bronią, więc oni już powinni teraz chodzić normalnie. A więc teraz tylko przejść na spokojnie. No jak widzicie, jeżeli oni mieszkali w tym domu, no to pułapek tutaj nie ma. A więc sobie tylko przejdźmy, teraz już formalność została. Wszystko wywalamy. Dobra. O, kolego. Zostawiłem chemlighta, żeby widzieć, że tutaj już byłem. Tu, żeby nie było też. Tu już jest zejście na dwór. A my pewnie zostawiliśmy kogoś na dole. No bo tutaj, jak widzieliście, nie mieliśmy czasu jeszcze się rozejrzeć. Ale to nie problem. Teraz sobie przejdźmy, może pokrzyczmy. Może ktoś da nam znać, że gdzieś tu jest. Fajnie by było. Może nam się pokaże, pojawi. Kurde, teraz tak szukać po tym domu, tu wszystkich. Dużo przejść, najgorsze jest to, że łatwo się zgubić. Ale dobra, no czasami tak jest. Ale to nie jest problem, znajdziemy go prędzej czy później. Sobie pochodzimy, pokrzyczmy. Może się do nas zgłosi sam. Dobrze, że nie mogą uciec z mapy. A tak to możemy sobie bardzo powoli go szukać, ale na pewno go znajdziemy kiedyś. Chociaż zawsze mówiłem, to jest najgorsza część misji, kiedy musisz sobie teraz tak powolnie chodzić i szukać. A, czyli dobrze, słyszałem, że ktoś tu był.
Stay here. Do not get in our way.
O, to kolego, witam. Już cię zabieramy w bezpieczne miejsce.
Civilian ready for transport.
Czyli mamy wszystko. O, jak mówiłem, fajna, prosta misja właśnie. Złapanie tylko kilka ludzi, zaraz zobaczymy, ile było, czy trafiłem przy 3-4 osoby, a 5 podejrzanych jednak, a więc trochę się pomyliłem. Okej, jak widzicie, ładnie, full punktów, 0 ujemnych tym razem, bo nie rzucałem jakichś świetnych pomysłowo granatów. A teraz, no przepraszam, też odcinek był trochę krótszy, ale jak mówię, trochę czasu nie mam, też chrześniak jest, no, ale nagrać trzeba odcinek, a więc musicie wybaczyć, trochę krótsza forma, ale przynajmniej nie zostaniecie bez odcinka. Ale dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się, siema!